Kurwa, pojebało cię do reszty.
Przewiana bania.
Weź mi wysadź, kurwa, idę na piechotę.
Siema, cześć, witajcie na kanale w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę odbierać moją dziewczynę ze szkoły moją Subaryną. Będziemy wjeżdżać pod gigantyczną górę Subaryną. Dociśniemy trochę gazu. Ale jeszcze przed samym filmem chciałem was zaprosić na mój sklep t m shop kropka p l. Tam znajdziecie naprawdę zajebiste rzeczy. Ja już nie przedłużam dalej, lecimy do odcinka. Ale muszę dzisiaj ogarnąć jedną rzecz, mianowicie to. Powiedziałem sobie, że muszę to już zrobić, bo mnie to strasznie denerwowało, że tak to wygląda. To była taka katana. Stwierdziłem, że nie chcę jej już po prostu używać. Wolałbym po prostu coś bardziej praktycznego, więc kupiłem sobie coś takiego, generalnie będę z takim czymś śmigać. Tutaj coś pochodziło. Uuu, piękny dźwięk. Oj, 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 co tam się tutaj świeci? Kurwa, muszę umyć to auto. Dobra. Ach, ta powinna działać. Ona się w tym momencie dopiero nagwintowywuje, więc wyobraźcie sobie, że super łatwo jej się nie zakręca. Kurwa. Mister Architekto. Wbijam sprzęglaka. Kurwa, człowieku, jak to chodzi. Nie no, klasa. Lepiej, lepiej, dużo. I patras zapieram. Jeszcze tylko tego One Blade'a nasadzić na siebie. Można odłożyć albo sprzedam go na Olixie dla jakiegoś miłośnika katany. A to potwierdzę, to potwierdzenie, jakbym kiedyś chciał sprzedać Subaru. Zdrowa suka. W normalnej to by już podłogę przedziurawiło. No to sposób pożyteczny spo, spo, gała działa. A ty, ale Chińczyk się nie postarał. Coś ty odpierdolił, Marian. To wygląda jak jakaś ciupaga. To wygląda jak ciupaga z zakopca w środku. Będzie leżeć. Albo jak będzie jakaś nowa fura, to do niej to wsadzimy. <laughs> Hehe. Robimy live'y i zbieramy na Sejczaka Turbo. Zrobić mu takiego samuraja. Następną rzeczą, którą muszę zrobić, ale to innym razem po prostu. Patrzcie, tu nałożyłem folię, chyba cztery lata temu, ale to bawiłem się, po prostu nie umiałem robić tego. Dalej nie umiem tego robić, po prostu wtedy to raz w życiu zrobiłem i to chyba jeszcze nawalone, więc no wyszło jak wyszło, trzeba to ściągnąć. Myślę, że to pomalować, jakiegoś hydrodipa zrobić. Kiedyś jeszcze się kierownica ogarnie, dalej pójdą krzesła do zmiany, no i może jeszcze kiedyś jakieś boczki, drzwi, coś takiego. Tu by dobrze było jeszcze wycieraczki jakieś dobre dać, bo to już trochę nie domagają. Trochę części już czeka na Subarynę, teraz trzeba się nią trochę pobawić i robimy dalej, dziada. Coś, czego gumisie nie lubią najbardziej, czyli kurwa tankowanie tej bestii jebanej.
Jak człowiek ze wsi przyjedzie, to...
Fajna cena. Sprawdźmy, ile jest warte dwieście dwadzieścia dwa złote. <laughs> No nie aż tak dużo, ale no coś jest warte. Jedziemy odebrać moją kobietę ze szkoły ze względu na to, że skończyła lekcję. No my jedziemy furą. Strasznie dużo widzów mam w tej szkole. Sam chodziłem do tej szkoły. Nie pozdrawiam serdecznie nauczycieli. Generalnie zajebista sprawa, tak przyjechać po swoją kobietę do szkoły. Idzie do tej fury, no i wie, że idzie specjalnie do mnie. Ci ludzie widzą, że ona idzie do tego auta pełnego psiaków, pełnego miłości, mocy, prędkości. Wszystkiego, rozumiecie? Widzisz? Pełno miłości. O kurwa, trochę jest tu tych gagatków. U nas, patrz, kobieta idzie.
Aha. Dobra.
Odjeżdżamy jej.
Chyba bagno tam masz.
No.
Uważaj na drzewo.
Przytłacza cię sława?
Ona kreta szuka.
Kreta.
Szczerze, dla mnie zajebiste uczucie, wiesz, przejeżdżamy tam, machają nam ludzie, uśmiechają się. Kurwa, pozytywna energia, szerzenie tego, to jest to, co, co chciałbym robić w życiu. Hektor mnie zatrzymał łapą. <laughs> Chwycił mnie.
No.
Tę piękną e, okolicę tutaj mają. Nie pytajcie się, dlaczego tutaj właśnie poszedłem, dlaczego się tu zatrzymałem. Nie wnikajmy w to w ogóle. Ale patrzcie, jak to auto pięknie wygląda. I o chłopie. I dodatkowo patrzcie, pojechałem na zlot. Zaraz obok E trzydzieści sześć se stanąłem. No witam. Proszę pani. O, dzień dobry. Ach. Haha, to się nazywa solenizant. No. Przewiana bania. <laughs> Okna pootwierałem i prezes się boi wiatru. I dlatego postanowił zacząć bronić się za wszelką cenę. Kiedyś tutaj byliśmy w takiej cukierni, bo tata zaczął kiedyś współpracę z takim ziomkiem.
No i miał też y, skłonności do młodych dziewczyn.
<laughs> Chodziliśmy tutaj, my dla ciastek, kolega dla pani kelnerki. <laughs>
No, aż do późna w nocy spotkania codziennie.
Do drugiej w nocy miał spotkanie. Chodź. No. Człowieku, miskę nam z wodą dali jeszcze. Możesz się napić.
Zawarno.
<laughs> Człowieku, patrz. Trzeba będzie napiwek dobry dać. <laughs> Istnieją dwa typy psów. Jeden. Drugi. A, papa.
Papa mobile.
<laughs> Ale wyobraź sobie...
Patrz, jak ma łapki rozłożone, jedna tu, druga tu, tak leży.
Ej, wyobraź sobie, siedzimy, ktoś tutaj wchodzi i okazuje się, że jest totalnym hejterem. Podbiega. <laughs> Dzień dobry. Co zrobiłaś? Od, oddaj to.
Nie.
Kup se swoją.
No daj trochę. Spadło ci.
Dzień dobry. <laughs> Ktoś tu szuka połączenia.
Trochę nierówną, ej! Ej. Nie. Uważasz dziury, kurwa. Uspokój głowę. Uważaj. Tobiasz. Ej! Tobiasz! Tobiasz! Kurwa, pojebało cię do reszty.
sto siedem stopni. Tata miał dużo dzisiaj atrakcji podczas wjeżdżania, trochę się bał. Temperatura strasznie jest wyjebana, nie ma tu chyba nawet co robić, tak szczerze mówiąc. Nie będziemy jakoś szybko zjeżdżać, trzeba wystudzić kolosa. Się zastanawiał, jak schłodzić auto po zapierdalaniu jakiś, jakiegoś kilometra do góry, ale nie chodzi o to, że kilometra trasy, tylko kilometra do góry, do góry.
Jakiego kilometra?
Spójrzcie sami. To wystarczy po prostu wrzucić na luz, zacząć zjeżdżać. Temperatura spada sama jak szalona. Tata się bał, że będziemy zjeżdżać i będziemy szaleć. Ale zjeżdżanie nie jest w żadnym stopniu ani trochę ciekawe. A odkryłem, że Abi piszczy w momencie, kiedy auto nie buczy. Patrz. Patrz. <laughs> Cisza jest. Już mamy dziewięćdziesiąt siedem, ciekawe ile będzie, jak zjedziemy na sam dół.
No to się ochłodzić.
Kurwa. Weź mi wysadź, kurwa, idę na piechotę.
Ale wieża. Można by było łucznikiem na takiej zostać.
A co by można było?
Łucznikiem zostać. <laughs>
Jest zjebany, kurwa. Tu go wyłączyłem, to dzwoni mi tu teraz. O nie.
Co tam widzimy? No, słyszałem, tak, tak, tylko tutaj zasięg się gubi. Okej. Fajnie, dziękuję, na razie. Jest zjebany, kurwa. Tu go wyłączyłem, to dzwoni mi tu teraz.
Kiedy twoje Subaru fabrycznie nie ma wbudowanego masażu, ale jesteś w stanie załatwić sobie inny.
Za darmo.
Ten masaż to nawet czasem felgi myje. To jest idealny samochód dla psów. Po prostu. Ja ten samochód, ku...
Jaki słodziak.
ja ten samochód kupiłem w trosce o zwierzęta. Siu, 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 siu. <laughs>
Stój, puść trochę. Stój. I czekaj, puść, ale stój!
No.